Epson ColorWorks model C6500AE. Drukarka etykiet, która pozwala tworzyć kolorowe oznaczenia dokładnie wtedy, gdy ich potrzebujesz. Łatwe ładowanie nośnika umożliwia szybkie rozpoczęcie pracy. Dzięki intuicyjnemu oprogramowaniu przygotowanie projektu i wydruk etykiet zajmuje zaledwie chwilę. Możesz drukować na różnych materiałach i w dowolnych formatach. Wymiana wkładów z tuszem jest prosta i szybka, co minimalizuje przestoje w pracy. Drukarka obsługuje szeroki zakres mediów, od wąskich do szerokich rolek, co zapewnia pełną elastyczność w produkcji etykiet. Konserwacja i wymiana materiałów eksploatacyjnych nie wymagają specjalistycznej wiedzy. Wszystko odbywa się w kilku prostych krokach. Epson ColorWorks. Niezawodne rozwiązanie do druku etykiet w pełnym kolorze, stworzone dla biznesu, który stawia na jakość i wydajność. Jeśli masz pytania, zapraszamy do kontaktu i odwiedzenia naszej strony www.eplomby.pl.